Dobra, zróbmy sobie trochę track walk Dziabara. Nigdy tego nie jechałem, więc nie mam pojęcia, czego się spodziewać. Ale jest to oznaczone jako czarna, więc zgaduję, że będzie czarno. Trochę kamulców, trochę korzonków. Póki co nic nadzwyczajnego, poza tym, że nachylenie dosyć spore. Dobra. To pierwszy taki element. No jest kawałek gapa. Dropa. Widać, że ocikenowany z lewej i z prawej. No można się trochę uślizgnąć, ale poza tym wygląda względnie safe. Zgaduję, że tędy. Spore nachylenie. Sporo kamulców. No, to można sobie z lewej zrolować. Więc nie jest źle. Szczerze mówiąc, spodziewałem się, że będzie gorzej. To wygląda na szybką sekcję. No, wjazd, ale szeroko dosyć. Podparciem.
Lewo, prawo. Ciężko powiedzieć, która to linia. Załóżmy, że obie są valid. Dobra. Robi się ciekawiej. No dobra. Można to było prawą, ale byłoby sketchy. Można też lewą. Troszkę mniej sketchy. Ale później tam chyba jest drop. Opa. Tak, później jest drop. A tu z lewej jest położona w ogóle kłoda. Więc no tak powiedziałbym, że ciekawie. Dobra, zobaczmy prawą. No to jest pierwszy element taki, w którym stwierdziłem, że się zatrzymam całkowicie i nie dlatego, że nie widzę, tylko dlatego, że musiałbym oszacować, co tu się może stać. No i tutaj jest ok, to można zrolować. I teraz załóżmy, że zrolowaliśmy z lewej. Lądujemy w tej sytuacji. Tutaj powiedzmy, że w prawo jest ok. Uhuhu. Dobra, tam prosi się o urwanie przerzutki, więc załóżmy, że tędy. Schamować prawie do zera, co pewnie też łatwe nie jest. No i w prawo. Kurwa, sketchy w chuj. Chociaż z tamtego punktu puścić tu hample. No jeżeli się wypada za ten.
Czyli ta pierwsza sekcja jest tak naprawdę bardziej sketchy niż ta, której pewnie się wszyscy boją. No, tak czy siak chyba najbardziej przejebany feature w Bielsku, jaki widziałem. Nie wiem, czy to tak będzie widać na GoPro. Może tak, może nie. Ale no, budzi respekt. Ale może powiedzmy nie ostatniego dnia, jak wszyscy są zmęczeni. Zobaczmy, jak to trakcja wygląda. O! Dobra. Już tu widzę potencjał raz. Dlatego zamalowany na czerwono. Bardzo łatwo złapać pedal strike'a. W sumie nie pomyślałem o tym. No ale feature dojebany. Ciekawe, czy dalej będzie coś ciekawszego. Bo jeżeli to nie jest ta ścianka, o której wszyscy mówią, to nie wiem, co jest. No to już chyba do Dębowca dojeżdżamy. Albo do wjazdu na Dębowiec. Taki straszny długi kawałek. Opa! Czy to była trasa? Ha. Chyba nie. Co my tu mamy? A, czyli tędy. Dobra. Gdzie pan?